Dobra, leć. Tu, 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 tu. Czy laska mi dupę lizała? Czy kurwa takie pytania zadajesz pojebane? Próbowała, ale ja nie lubię czegoś takiego. Dla mnie dupa jest od srania. Dobra, inny slot. Inny slot, bo tu dwa sloty kręcimy, a tu na Print Studios nie zapłacili, szkoda. Na Print Studios są inne jeszcze sloty. Tu, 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 tu. Babka Olafa. No. Można daj do paczkomatu? Nie wiem, czy na Amazon.de jest wysyłka do paczkomatu, chyba nie ma. Tam podajecie swój adres i jakby ja tego adresu nie będę widział. To widzi tylko Amazon. Ja widzę tylko imię, nazwisko i jaka miejscowość. Ja nie widzę dokładnego adresu. Tam tak działa ta gift lista, że ja po prostu klikam kup i to do ciebie leci. I jeszcze kurwa się wykosztuje i opakowanie, żeby zapakowali ładnie ci dam. Żebyś mógł pod choinkę sobie położyć. I mam nadzieję, że kurwa oznaczysz na Instagramie, jak pod choinkę położyć prezent. <laughs> Kurwa, tu jest winda! Winda tu jest! Dobra, nie jest taki zły ten provider. Nie jest taki zły. Zobacz, kurwa, wierszyk na TG ci posłałem, co jeden ziomek w liście napisał? Co napisał? Czekaj. Życzę ci, Szymołaju, pogody ducha, być bez wiagry święta ruchał. By Mikołaj zamiast brody miał dwa cycki, robił lody. <laughs> Miał piękne dwa warkocze i wilgotne, ciepłe krocze. <laughs> Życzenia też przyjmuję jak coś. I to chłop chyba nikt nic nie chciał. Życzenia też przyjmuję na święta świąteczne. Giveaway, giveaway! Drrrt, jest giveaway! Zapraszam na wykrzyknik Discord. Wystartował właśnie giveaway na 400 pylin na Wavadzie. Pamiętajcie, że trzeba być zarejestrowany z mojego linku, jeżeli chcecie od Vavady dostać 400 zł. Niestety to nie są moje zasady, ja bym wam dał bez, ale to są ich zasady. Wiesz, na wykrzyknik Discord, na kanale Stream Giveaway właśnie się dzieje giveaway. Zostało 45 sekund. Pomożesz spłacie mandatu? Kurwa, jak ja bym każdemu tak pomagał. Już nie pomagam, już za dużo się napomagałem, już nie pomagam nikomu. Jedynie teraz te prezenty i ten, i już od stycznia, chociaż nie wiem, ja mam miękkie serce, ale no, ja mam teraz zaspamowane cały Discord wiadomościami daj, daj, pożycz, pomóż. I Instagrama tak samo. Instagrama to już w ogóle nie czytam, bo tam się tragedia dzieje. Nawet TikToka już mam zaspamowanego, bo ostatnio się stałem TikTokerem. 15 sekund zostało. <clears throat> Tu, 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 tu. Prezent dla mamy chcę. O. Kurwa, ja pierdolę, ty. <laughs> Gościem są taki wierszyk i prezent dla mamy chcę. Perfumy, ale jeszcze wibrator. Dla par. 333 wygrał giveawayka. Gratulacje. Napisz tam na tym kanale na Discordzie mam wszystko napisane. Co zrobić i jak zrobić. Wygrałem. Czekaj, kurwa, to było. To jest na serio wibrator dla par? For women couples. Free sucking, 9 lick modes.
Co? Breast sucker dildo? Kurwa, i ty to mówisz, że prezydenta mamy.
Only available at Winnomart, our signature spicy bowl is sure to leave you feeling the burn.
Nieźle tam, nieźle tam.
No longer do you have to eat spicy food for that Taco Hell experience.
884. Można pyknąć. Dzisiaj krótszy stream, bo tylko wawatka. Jak coś. Przeczytasz mój list? No tak, będę czytał 5 grudnia. Wszystkie przeczytam, spokojnie. Jaki dzień Quickstream w kalendarzu? A ja nie wiem, co będzie jutro. Ja wiem dzisiaj, że jest Print Studios, a jutro to nie wiem. Niespodzianka będzie. Nie chcę sobie psuć niespodzianki. I jest tak, płać dla shoterów? Tak, wykrzyknik TikTok. Jest płacone. O kurwa, co? Ale lipa. Ale lipa. Dobra, mi takiego zdrowego. No jeszcze głos trochę nie jest zdrowy, ale to pewnie od darcia mordy po prostu. Ale tak to jestem zdrowy na umyśle. Chodzę na siłownię, dobrze się odżywiam. Nie no, nie odżywiam się tak dobrze, bo mało jem, ale zdrowo, zdrowo. No kurwa, serio? Co za scam? Co za scam? Sfer 6 wysłał list, mamy jego imię, nazwisko i adres. <laughs> Tak naprawdę to wszystkie adresy się zapisują i do fotowoltaiki sprzedaję wasze adresy. Dzięki bardzo. Płaci dla shooterów? Płacę. Wykrzyknik TikTok napisz, to wszystko tam jest opisane. O, dobra, w końcu coś. W końcu coś. Zobacz. Wykrzyknik TikTok, masz wszystko tam napisane. Albo na Discordzie też masz hajs za TikToki chyba jest kanał. Tak, hajs za TikToki na Discordzie i tam masz wszystko opisane. Będzie kiedyś płacone 5 kości. Jest płacone za 100 i za milion na TikToku. Tu. I tak ludzie tam zarabiają pojebane kwoty. Miesięcznie to ja ze 30 tysięcy złotych płacę dla shooterów. <clears throat> Widziałem XRP, widziałem. Co no, trzeba było kupić. No nie myślałem, że tak odpali. Plus 5 spinów to jest? Nie, co to było? A, plus 5 spinów. Dobra. Tu. Może to był mój list, a Lido jest dla siostry, bo wspominała przyjaciół, że chciałaby, a nie ma pieniędzy. Okej, rozumiem. Myślałem, że dla mamy kupujesz. Dla mamy perfumy. Jean-Paul Gaultier widziałem. Fajne. 6 listów, ale ja nie będę teraz wchodził czytał każdego listu. Czas na czytanie listu będzie 6 grudnia. O, już komplecik, pięknie. O, No to jakby pierdolnąć x 5000. Piękna sprawa. Koszula z Zary. Wszystko jest przypięte wiadomości. Na szymolpro. Piszesz listy. Szymol.pro, w sensie nie, szymolpro. Bardziej opłaca się wysłać listę wcześniej czy 5 grudnia, nie ma to znaczenia. <clears throat> Dobra. Jeszcze 50. To już jest koniec? Nie, jeszcze musi otworzyć, nie? Tak. Ostatni poziom. Obojętnie wpisz co w miasto. Chyba w tym... Czekaj chwilę. Tutaj? Przecież tu nie ma żadnego miasta. A tam, na tym? Na Amazon.d, no to musisz wypełnić tak, jak jest w instrukcji. I miasto musisz podać, no a gdzie ci przyjdzie prezent? A za YouTube Shoty też płacę. Do Frenzego pisz. Ale pizda. Ale piździocha straszna. 5x. Na Amazon D tylko, bo nie można na Amazon.pl gift listy zrobić. Dobra, dawaj jeszcze raz. Narzeczonej perfumy. A, no, damy masaże na kark. Dobra. Na trójeczce od razu start. No to strasznie długo kręci. Ale czasem może ładnie dać. Kurwa, i to już koniec? Ja pierdolę, co za gówniany slot. Dobra, wychodzę z niego. Darkness. No, te 105 euro to jeszcze okej, ale żeby nie było 120 albo 150, nie? Widziałem Flanka urodziny. Niezbyt tam się chyba udały. To największa porażka to karoseria. Co to jest? A, jak szmata po prostu się zachowuje. Ale taka nie taka szmata, że po prostu się rucha, tylko jak szmata taka do podłogi, nie? Jak taki wycieruch. Tragedia, tragedia. No ale kto co lubi? Kto co lubi. Siema Kerel, witam, witam. Czekaj, teraz tego Darknessa. Tazy dał ognia, no a Tazy walka za tydzień. Delikatnie zajebała głową, ja nie widziałem akurat tego. Po 800, albo po 1000. Po 1000, bo już wager się zbliża jeszcze. O, może być. Nie będę pokazywał shotów tam z jakąś karoserią.
Bonusy świąteczne dla shoterów? Nie, raczej nie. I tak już macie dużo kasy. Proszę bardzo! Proszę bardzo! Już 3 od razu? Idziemy bez szatana? A już oddał kościół, więc można szatana. Co nie padło? Nie wiem. Odchodzi tą stroną? No jest stronka po prostu z kasynami, z listami do świętego Szymołaja. Nie wiem. Czy strona padła, działa normalnie. Już nie padła. Dobra, 8 spinów to musi tutaj trafić. Dawaj, dawaj, dawaj. Już i tak jest dobrze, ale... Jest, kurwa! Ojebane! 8 spinów, stary, na Lucyferze! 8 jebanych spinów na Lucyferze! Ty, te Print Studio to lubi zapłacić 1 grudnia. Na Lucyferze 8 spinów! Kurwa mać, wiesz jak to zapłaci? To będzie ze 20k. Patrz! Będzie ze 20k. Patrz, kurwa, jak to teraz płaci! Ja pierdolę. Tylko mnożniki tutaj dobre jeszcze. 280. 126. X8 tutaj nawet. Jak będę podmienić? Edytuj wiadomość po prostu. Działa SZYMOOL Pro. Działa. Może po prostu wyjebała się strona, ale no mi działa. Nie wiem, dlaczego wam nie działa. Nie do 10k? Dobre mnożniki teraz. 660 tylko? X30? Kurwa. To i tak zajebiście jest. Słabe symbole i mnożniki. Oho, tutaj teraz jakby dobry... Co kurwa nie da? Co kurwa nie da? Co nie da? Ja pierdolę! 11,5K! I jeszcze... Tak kurwa jest! I kościół i to! Tak to można grać! Już kurwa jest wypłata! Jak pierdolło! Printing! Printing kurwa! Ja jebie! Ale on dawno nie oddał. Czekaj, tak jakoś.
Ale on dawno nie oddał. To nie Maxwin, to nie Maxwin, to nie Maxwin. Jest wypłatka. I to jaka? 21K. Kurwa, tak można zacząć. Tak można zacząć. I już mam zwiększony limit wypłat, bo jest nowy ten. Od grudnia jest przedłużenie współpracy z Vawadą na pół roku i mam zwiększony limit wypłat, więc nawet jak zrobię 120 tysięcy euro, to i tak mogę jeszcze więcej wypłacić. Ale to już nie będę zdradzał ile, ale jest więcej już. Dzwonię do Galiego, mówię, ja tam nie będę dzwonił. Storka